Tylko zanurzysz się, złapie to ten.
Tym razem przenosimy się na Hel, gdzie trzeciego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku uczestniczyliśmy w niezwykłej operacji wydobycia tajemniczego obiektu z wraku spoczywającego na dnie Zatoki Gdańskiej. To wydarzenie było finałem działań zapoczątkowanych przez nurka Bartłomieja Pitale, który wykonał serię zdjęć pozwalających stworzyć fotogrametryczny model wraku. Analiza tego modelu ujawniła podłużny przedmiot otoczony sieciami, znajdujący się na skraju dachu sterówki. Po oczyszczeniu przedmiotu okazało się, że mamy do czynienia z wyjątkowym znaleziskiem, którego wydobycia podjął się zespół nurków z Centrum Nurkowego Diveland. Cała operacja została przeprowadzona we współpracy z Narodowym Muzeum Morskim, a nasza ekipa z magazynu Odkrywca była na miejscu, aby towarzyszyć tym wydarzeniom. Zapraszamy na wideorelację z tej akcji.
Wszyscy tam się szykują, my też się szykujemy i za chwilę wychodzimy w morze. No, z ważnym celem. Będziemy podejmować duży kompas, który się znajduje właśnie na nadbudówce tego wraku. Go przezbrajać w inne światełko. To jest z konfiguracji do nurkowań sztolniowych.
My stoimy w dryfie, oni idą po tej linie, która jest. Tu mówisz, że ona jest gdzieś tu.
Tak, ona jest tu.
I my wtedy wiemy, że możemy się przywiązać. I my wtedy sobie wiążemy. A wy sobie płyniecie obejrzeć wrak, zobaczyć, jak wygląda pakunek i potem się będziecie e, wynurzać.
Ewakuować, tak.
E, potem się będziecie wynurzać.
I od razu trzeba podkreślić, że dalej nie wiadomo, co to jest tak naprawdę za wrak.
Tak. Tak.
Co więcej, nawet chyba typu do końca nie znamy, ponieważ tylko jedynie co możemy powiedzieć, że ten, y, było takie podejrzenie, że to jest ten Abilla, czyli y, taki holownik francuski, ale wiadomo, że nie jest to, bo one były wszystkie parowcami, a ten komin nie wygląda tak właśnie.
Tak, tak. Przede wszystkim ten komin nie jest pusty w środku, tylko wygląda jak typowy komin z, z, taki spalinowy, no.
No dokładnie, więc to jest jakiś diesel tam po prostu w środku, to jest jakiś motorship tak zwany.
Tak, tak.
A co to jest dalej, to nie wiadomo, nie?
Natomiast prawdopodobnie, prawdopodobnie jest niemiecki, ponieważ kompas jest nie, producent kompasu jest niemiecki, więc Prawdopodobnie będzie to statek, chyba można przyjąć niemiecki, nie?
Czyli teraz musicie wejść pod prysznic?
Prysznic, tak, żeby to parowało i nas chłodziło, bo przecież zanim tam dopłyniemy, to się wszyscy zagotujemy.
I co zakładasz? Co masz na sobie i co jeszcze będziesz miał, żeby wejść?
To jest bielizna, a to jest ocieplacz, który po prostu powoduje to, że na w tej wodzie, która ma tam trzy stopnie, nie będę marzł tak szybko, bo w końcu i tak zmarznę, bo woda ma zdolność odbierania ciepła większą niż powietrze.
Ile tam?
Wielokrotnie. Dobrze będzie, nie zmarzniesz.
Teraz chłopaki się, yy, schodzą na dół, czekamy na sygnał i potem następna para nurków schodzi, aby wykonać tą już konkretną czynność yy, zapięcia tego właśnie kompasu, przygotowania go do podróży na górę. Mieliśmy okazję zobaczyć, jak tu wygląda walka z falami, bo jeden z nurków, nasz znajomy z Czech, yy, zbyt daleko był, dosłownie dziesięć metrów od yy, miejsca, w którym miał zanurkować, gdzie też jest podpięta boja, i nie był w stanie już o własnych siłach tam dotrzeć. Po prostu jest taki prąd, taka fala, więc musieliśmy go jeszcze raz tam podrzucić.
Patrz na bojki, jak je zatopi, to znaczy, że je złapała, ale chyba przeszliśmy obok. Na razie chyba przeszliśmy obok.
Jednym z największych wyzwań, przed jakim stanął zespół nurków zaangażowanych w akcję, było wydobycie znaleziska na łódź. Początkowo planowano to zrobić bezpośrednio nad wrakiem, jednak okazało się, że przedmiot jest zbyt ciężki, by było to możliwe. W związku z tym podjęto decyzję o innym podejściu. Torbę z ciężkim znaleziskiem podniesiono i zaczęto holować w stronę brzegu. Tam, gdzie nurkowie mogli już stanąć na dnie z solidnym podparciem pod nogami, przeprowadzono bezpieczny załadunek przedmiotu na łódź.
No i co z tą wodą teraz?
Mo moją górę trzeba tu pociągnąć.
No to żółw!
Poszło!
Może tak, Bazyl, patrz, ciągnijmy za to, to go
Poszło!
Tak.
wkręcimy do środka.
O!
Dobra, tylko tam podciągać, tam podciągać, z tamtej strony.
Uwaga, bo tu jest minionek.
Czekajcie, bo ja się zgubiłem.
Podciągajcie tam, podciągajcie tam.
Podciągajcie.
Jakieś pięć minut temu zakończyła się akcja. Przypłynęliśmy do portu razem z tym właśnie to łupem, z tym skarbem, który został wyciągnięty dzisiaj z jednego z wraków tutaj helskich, znajdujących się około mili morskiej na zachód od cypla helskiego. No i jest to kolumna z kompasem. Wydaje się, że to właśnie to żyro, bo chyba tu jakiś kabel wystaje, jeśli dobrze widzę, z, z tej kolumny z dołu. Nie wiem jeszcze, czy znajduje się tam kompas w środku, bo tak to jest wszystko przykryte i tak zostało wyciągnięte po ciężkiej walce tutaj stoczonej z siłami natury, bo fale były no, spore dzisiaj na morzu. No i trzeba było go podjąć po prostu na pokład tutaj łodzi Diveland, żeby można było go przewieźć tutaj do portu. I no, widać po prostu, że to są jakieś i obejmy instalacje, fragmenty tutaj, no, potężna taka kolumna kompasu, no, waży z pewnością osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, a jak nie więcej, może nawet do stu kilogramów. A z tą wodą to ważyło jeszcze yy, dużo więcej. No, bardzo ciekawe znalezisko. Yy, co tam w środku jest, to dopiero będziemy sprawdzać.
Więc generalnie a nasze całe wydobywanie to była operacja, można powiedzieć, złożona, wieloetapowa, kilkudniowa. Przede wszystkim no, podstawową kwestią, nad którą się zastanawialiśmy, to jak wydobyć ten, ten przedmiot, żeby go nie uszkodzić, żeby wyszedł w całości i żeby wszystko było z nim w porządku. A rozważaliśmy wystrzelenie go po prostu na bojkach, ale ostatecznie ustaliliśmy, że najlepiej będzie go zapakować w duży wór, duży worek i w tym worku dopiero go wyciągnąć na linię. Więc moją rolą było przede wszystkim wczoraj przygotowanie go do wydobycia, więc razem z kolegą Sławkiem Nurkiem zeszliśmy na dół na te sześćdziesiąt metrów z dużym workiem, takim jak na gruz. A ten worek, ten nasz, nasz przedmiot wpakowaliśmy do worka po, po, dużych, po, po dużych trudach, bo, bo był bardzo ciężki jednak pod tą wodą.
I przygotowaliśmy cztery, cztery ucha tego worka, przygotowaliśmy do, do dzisiejszej operacji przypięcia liny i, i wyciągania. No a dzisiejsza operacja polegała na wzięciu ze sobą z, z powierzchni wody liny na dół, zejście na wrak, przypięcie tej liny. Delikatnie odciążyliśmy wrak na, na bojkach, więc przyczepiliśmy oprócz liny jeszcze dwie bojki, które podniosły nam ten przedmiot do góry, ale nie, nie wyciągnęły go całkiem do powierzchni, co świadczy o tym, że jest naprawdę bardzo ciężki. No i później właściwie z, po zrealizowaniu przez nas całego nurkowania zaczęliśmy operację wydobywczą już z łodzi.
Zaczęło się od y, tak naprawdę modelowania. Bartek zrobił model tego parowca y, trzy D. Wydrukował go na drukarce y, i w momencie, kiedy żeśmy oglądali ten model, żeśmy stwierdzili, że na dachu tego wraku e, znajduje się specyficzny, specyficzny walec, e, który właśnie przypomina taką kolumnę kompasową. Bartek zrobił nurkowanie, oczyścił trochę ten, tą, tą kolumnę z sieci, no i zostało to potwierdzone, zdjęcia zrobił, że jest to kolumna kompasowa. Żeśmy się skontaktowali z Muzeum Morskim i ustaliliśmy, że jesteśmy w stanie podjąć ten kompas, więc dzisiaj żeśmy to, to wykonali.
Znalezisko już oczyszczone wstępnie przez paną, panią Iwonę Pomian i dział konserwacji Narodowego Muzeum Morskiego. I możemy po prostu już zobaczyć, że jest to kompas, a właściwie żyrokompas, być może pochodzący z okresu drugiej wojny światowej, bo nie możemy tego wykluczyć. Na nim wyraźnie jest widoczna nazwa firmy, która go wyprodukowała i jej symbol. Jest to firma Karla Plata z Hamburga i fajny symbol, taki człowieczek z sekstansem w rękach, bo ta firma zajmowała się właśnie produkcją wcześniej sekstansów, a później się rozbudowała w olbrzymiego producenta właśnie między innymi kompas, kompasów. Także to niesamowite to znalezisko, widać wiele detali tego, tego urządzenia, coś niezwykłego i bardzo ciężkiego.
Znaczy lepiej byłoby, gdyby to był kwiat, nie?
Jeszcze dodam, o tu wyraźny właśnie taki symbol mm, takiego ludzika jakby dzierżącego sekstans w swoich dłoniach, specjalnie zaprojektowany właśnie na potrzeby firmy.
Zdecydowanie lepiej. Yy, bo no nie chcemy też ryzykować po prostu transportu tego i ciągłego przekładania, że to się coś ułamie, bo to jest no... Czyli jeszcze nie, bo będziemy to dopiero transportować do Tadeusza i wtedy to zabezpieczymy.
Litera C, Karl, Platt i Hamburg. Tam siedziba firmy, tam się mieściła siedziba firmy.
Ja porobiłem zdjęcia, obejrzeliśmy to wszystko, nie
Operacja wydobycia zakończyła się sukcesem. Zespół nurków z Centrum Nurkowego Diveland pod nadzorem przedstawicieli Narodowego Muzeum Morskiego zdołał podnieść tak zwany Naktuz, część niemieckiego kompasu okrętowego. Pomimo to wrak statku wciąż pozostaje zagadką. Nadal nie udało się ustalić, do jakiego statku należał przedmiot. Czy to niemiecki okręt z czasów drugiej wojny światowej?
Kiedy został zatopiony? Czy na podstawie tego znaleziska uda się rozwikłać te pytania? Odpowiedzi poszukamy w kolejnym filmie na kanale magazynu Odkrywca. Bądźcie z nami. Wspierajcie nas, kupując lub prenumerując czasopismo Odkrywca albo dołączając do grona naszych patronów na Patronite. Dziękujemy i do zobaczenia.